Spotkaliśmy się tutaj przy okazji polskiej premiery Kamiennych Pięści. Dużo było o taktyce, strategii, sztuce wojny. Jak ta sztuka wojny będzie wyglądać w pojedynku Brook-Gołowkin, który już w najbliższą sobotę?
No nie wiem, jak ona będzie wyglądać, jeśli chodzi o Kella Brooka, bo on się podjął bardzo trudnego zadania. No, moim zdaniem, może to zabrzmi brutalnie, po prostu to jest, jeśli chodzi o Brooka, jest wielki skok na kasę. On tam zarobi, jak obliczają Anglicy z wpływami z pay-per-view angielskiego, to może być w granicach 5 milionów dolarów. Tam się mówi 3 miliony przecinek 8 funtów, prawda, około 5 milionów dolarów, a więc to jest garza, o której do tej pory nawet nie mógł marzyć. Do tego wielka walka i oczywiście o niej się mówi, przecież bilety wyprzedały się błyskawicznie w tej londyńskiej pięknej hali O2. Natomiast oczywiście nie brakuje takich głosów, że Brook sprawi sensację, że jest tak świetnym pięściarzem, tak szybkim i tak dalej. Był bardzo dobrym w kategorii półśredniej. Nie ulegałem myśli, ale też właśnie nie dowiedzieliśmy się, jak dobrym, ponieważ nie doszło do jego walki z Thurmanem, z Garcią, z Khanem, który oczywiście bardzo chciał. Widzieliśmy go w walce z Shanem Porterem, zwycięskiej na obcym terenie, bardzo wyrównanej. Natomiast no, Gołowkin to jest maszyna dzisiaj. To jest maszyna do takiego bokserskiego zabijania. To jest człowiek, który od 2008 roku wszystkich kończy przed czasem. I tutaj można sobie mówić, wysuwać argumenty, że może nie wszyscy z tych jego rywali byli najwyższej klasy. Byli tacy, jacy byli, po prostu nie było innych kandydatów do walki z nim. Chociaż ja tak naprawdę troszkę się z jednej strony dziwię, bo była szansa, być może była szansa zrobienia takiej walki jak Gołowkin Ward, prawda, kiedy Ward był w kategorii superśredniej, bo to byłaby na pewno wielka walka. No ale te cele są jasno określone. Gołowkina wiadomo, że nie jest najmłodszy, będzie bił po kolei rekordy, chciałby mieć 4 mistrzowskie pasy w kategorii średniej, jest przywiązany do tej kategorii średniej na razie. I myślę, że jeśli się Brook zdecyduje z nim na otwarty pojedynek, to będzie dla niego zabójstwo. To się skończy szybko, jeżeli będzie próbował wykorzystywać szybkość. Tylko pytanie, czy szybkość, jeżeli się tak idzie w górę z wagą, jeżeli on był przecież w pewnym momencie cięższy od Gołowkina, zobaczymy, ile wniosą tak naprawdę do ringu, bo na razie to wygląda tak mniej więcej gdzieś mniej więcej porówno. Jeżeli nie wykorzysta szybkości, no to będzie duży problem. To będzie ogromny problem dla Gołowkina, a dla Brooka, bo nawet jeżeli przyjmiemy, wydaje mi się, uprawnioną tezę, że Brook jest bardzo dobrym pięściarzem, że bije mocno. Nie wiemy, na ile jest wytrzymały, prawda? Na ile odporny jest na ciosy takiego killera jak Gołowkin. Jeżeli nie starczy mu szybkości, to zostanie zmieciony z ringu.
A co po tej walce? Bo przyjmując, że Brook zapewne skończy ją pokonany i to przed czasem, czy on wróci do kategorii półśredniej, w której być może jest na tę chwilę najlepszy? I co z Gołowkinem? Jak oceni go historia? Bo wszyscy go unikają.
Ja myślę, że jeżeli Brook dostanie lanie w tym pojedynku, to będziemy się nim zajmować troszkę mniej. Rynek angielski jest na tyle bogaty, brytyjski, że tam znajdą się pięściarze, którzy wypełnią hale, a nawet stadiony. Natomiast Gołowkin to jest po prostu marketingowe wejście na rynek brytyjski. Po prostu jest to przygotowanie do walki czy z Saundersem, czy z Eubankiem, bo to jest, myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy do takich pojedynków dojdzie.
Jeżeli Brytyjczycy się odważą.
Jeżeli się odważą, ale
Froch też krzyczał, że będzie walczył.
ja myślę, że to jest kwestia pieniędzy. Że to jest kwestia pieniędzy, dlatego że w pewnym momencie, jeżeli się okaże, że no wiadomo, że halę można wypełnić, każdą w Wielkiej Brytanii. Myślę, że kto wie, może już niedługo stadion, prawda? A więc kwestia jeszcze sprzedaży pay-per-view odpowiedniej. Tu pamiętajmy, to jeszcze będzie sprzedaż przecież pay-per-view na Stany Zjednoczone, taka łączona transmisja, bo oni, Amerykanie pokażą tylko pojedynek Gołowkina z Brookiem. Musimy wejść w HBO i później mamy tą galę Forum Inglewood, gdzie no to jest następny ciekawy, mały, wielki mistrz zawodowego boksu Roman Chocolatito Gonzalez, który walczy z Cuadrasem, mistrzem wyższej kategorii, a więc kategorii, w której ja mam takiego swojego pięściarza i myślę, że dojdzie do walki Inoue, Japończyk, a potwór japoński, tutaj Cuadras. No jeżeli Roman Gonzalez zdobędzie swój czwarty mistrzowski tytuł, czy czwartej kategorii wagowej, to wówczas no, będą się tutaj działy naprawdę ciekawe historie. Ale wracając do Gołowkina, no to jest taki pięściarz, którego ja mówię, mam do niego taki szczególny, trochę sentymentalny stosunek, dlatego że pamiętam go z czasów amatorskich bardzo dobrze. I oczywiście to był kapitalny pięściarz, ten półfinałowy pojedynek z Andre Dirrellem, który komentowałem w 2004 roku na Igrzyskach w Atenach, później finałowy przegrany pojedynek z Gajdarbekowem, świetnym rosyjskim pięściarzem, ale to jednak był trochę inny boks, bo to jednak był boks w kaskach, sędziowanie na maszynki elektroniczne i tak dalej, ale też był inny Gołowkin. Ja w sumie nie sądziłem, że on przejdzie taką metamorfozę, kiedy jednak opuścił ten rynek niemiecki. Dlatego teraz rozumiem bardzo dobrze, dlaczego go tak długo nie dopuszczano do walki z Felixem Sturmem.
Wszystko jasne. Dziękujemy.
Dziękuję.